Skończyło się to na liście wyników trzydziestym drugim miejscem, czyli w sumie do tej trzydziestki brakło niewiele, jeżeli chodzi o pozycję, ale jeżeli chodzi o skok czy też lot, to pewnie masz sobie dzisiaj wiele do, do wypomnienia.
Znaczy, naj, najśmieszniejsze jest to, że nie mam sobie zbyt wiele do wypomnienia, bo starałem się zrealizować po prostu plan na, na dzisiaj. E, po części mi się to udało, no z tym, że nie, nie potrafiłem dobrze wykończyć, wykończyć odbicia, wykończyć tego, tego początku, zwłaszcza lotu. Tylko za szybko zamykałem układ i przez to nie dawałem sobie szansy nawet na, na to, żeby, żeby nabrać trochę wysokości. E, no i, no i tak to się skończyło. No szkoda, bo mm, nie było dzisiaj zabawy, a o to, o to w lotach chodzi, nie?
No to zdecydowanie. Czy ten plan, o którym mówisz, że nie udało się go do końca zrealizować, to jest też kwestia rozbiegu? Bo popatrzyłem sobie, to od wczoraj tutaj jeździsz naprawdę, naprawdę szybko.
No, <laughs> nie, nie powiedziałbym, że no to są kilometry, powiedzmy, no dobra, od tych, co jeździłem najgorzej, no to do, do dwóch kilometrów, ale, ale to w odczuciu to praktycznie jest, jest zero, nie? E, także mm, to, to nie ma znaczenia.
Rozumiem. No dobrze, na szczęście jest jeszcze jutro dzień. Trzy kolejne, mam nadzieję, skoki i za to będę trzymał kciuki, tego życzę.
Miejmy nadzieję loty, a nie skoki.
Dobrze, że wróciłeś do tej kadry, no bo jesteś dzisiaj najlepszy.
No tak, jeszcze te skoki nie, nie do końca takie, jakbym chciał, ale no cieszę się, że mogłem tu być, mogłem coś tam, jakiś e, zalążek lotu poczuć, także zadowolony jestem.
Jeśli chodzi o odległości, to poprawiałeś się z próby na próbę. Jeśli chodzi o technikę, twoje odczucia?
No w sumie <laughs> podobnie bardzo. Pierwszy ten e, próbny, żem przyciął <laughs> trochę, znaczy no, trochę mnie tam w palca dziubło. A tak to myślę, że e, no jeszcze by mo mo mogła mi trochę lepiej noga podać, żebym jeszcze szybciej i tak by tą bulę przeleciał, żeby tam później fajnie napędzało. E, no ale tak by no, no jest jak jest na razie, także cieszę się z tego, że faktycznie no mogę być i, i tak by walczyć tutaj na lotach.
No to teraz będzie trochę o pozytywach, bo ten występ może nie był jakiś piorunujący, porywający, niemniej są pewne punkty, jest pewna druga seria i dwa fajne loty.
No tak, to jest gdzieś tam na pewno takie małe plusy. Eee, większym plusem jest takim, że w końcu w tym skoku, pomimo tego, że był bardzo późny, eee, to jakby to, mm, to przejście do fazy lotu było dużo lepsze i przez to jakbym skoczył technicznie tak jak poprzedni skok, abym tak spóźnił jak ten, to bym skoczył bardzo krótko, ale teraz pomimo tego, że spóźniłem, a jakby było lepiej z prędkością zabrane, to i tak udało mi się odlecieć.
Bardzo skomplikowana to logika, mam nadzieję, że Państwo zrozumieli. Mniej, niemniej chodzi o to, że to był lepszy skok.
Tak, po prostu jakby w skrócie mówiąc nad bólą byłem od razu, pomimo tego, że spóźniłem, e, to jakoś zrobiłem to tak, że po prostu byłem lepiej nakręcony i nie, wytraci, nie wytraciłem tak dużo prędkości.
O jeszcze jedną rzecz cię chciałem zapytać a propos pierwszego skoku, bo tam popatrzyłem na przelicznik, tylko cztery punkty miałeś dodane. Faktycznie było aż tak dobrze?
No nie było.